Pierwszego dnia po szabacie wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Bóg wskrzesił go trzeciego dnia, opowiada Piotr Korneliuszowi, i pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków. Pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi. W sumie szkoda. O ileż prościej by było, gdyby zmartwychwstały Jezus stanął, nie wiem, na dziedzińcu świątyni w Jerozolimie w niedzielę zmartwychwstania i pokazał się tym wszystkim, którzy 48 czy kilka więcej godzin wcześniej wołali na krzyż z nim. To ułatwiłoby sprawę. Albo żeby chociaż przed Sanhedrynem stanął.
I powiedział raz jeszcze, że jest Synem Boga. Sprawy mogłyby się inaczej potoczyć. Albo żeby do Piłata poszedł i powiedział szachmat, czy jakoś inaczej. W każdym razie, żeby Piłat zawiadomił cesarza w Rzymie, że na ziemi jest Bóg zmartwychwstały. A on nie. Bóg pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi. Choć mogłoby się wydawać, że tak naprawdę byłoby prościej, łatwiej i przyjemniej. Pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam. W drugim czytaniu, które usłyszeliśmy, święty Paweł pisze do Koryntian o kwasie, który zakwasza ciasto. O co tu chodzi? Paweł przywołuje obraz, który dla jemu współczesnych był oczywisty. W poranek dnia paschalnego, zanim wieczorem cała rodzina zasiadła do uczty paschalnej, zresztą do dzisiaj tak jest w żydowskich domach, ojciec z jakąś świecą czy latarnią miał obowiązek obejść wszystkie kąty, wszystkie zakamarki w domu w poszukiwaniu tego, co się nazywa hamec, czyli okruszyn zwykłego, codziennego, kwaszonego chleba. Bo w domu podczas Paschy nie może być ani okruszyny takiego zwykłego, codziennego, kwaszonego chleba. Święty Paweł używa tego obrazu poszukiwania hamecu, mówi, udzielając pewnego pouczenia moralnego, zachęcając Koryntian i nas, abyśmy się pozbyli tego hamecu złości i przewrotności. Ale warto sięgnąć do genezy tego zwyczaju. Dlaczego w domu nie może być podczas Paschy ani okruszyny zwykłego wyrośniętego chleba? Dlaczego chlebem paschalnym jest chleb niewyrośnięty, maca? To się wiąże z tym, o czym papież Franciszek pisał do nas w orędziu na dopiero co zakończony Wielki Post. Że Izrael nie prosił o wyjście z Egiptu. Izrael nie liczył na wyjście z Egiptu. Nie spodziewał się wyjścia z niewoli. Także wtedy, kiedy Bóg mu obiecywał już wprost i kiedy Bóg mówił szykujcie się, kiedy spuszczał kolejne plagi na Egipt, kiedy dawał im te wskazania, których słuchaliśmy w Wielki Czwartek na mszy Wieczerzy Pańskiej w pierwszym czytaniu, jak mają przeżywać noc wyjścia, że baranka muszą mieć w domu, którego upieką, że krwią baranka mają pomalować drzwi, że mają być gotowi do drogi, bo tej nocy będą wychodzić. Kiedy Pan powiedział wychodzimy, okazało się, że oni nie są gotowi. Mieli ciasto w dzieżach.
Nie upiekli sobie chleba. Bóg im mówił od tygodni, od miesięcy: wychodzimy, ta noc będzie nocą wyjścia. Oni nie mają kanapek na drogę. Dopiero ciasto w dzieżach. Więc jak wzięli te dzieże z ciastem, to to ciasto oczywiście nie wyrosło. Niesione na barkach na świeżym powietrzu. Dlatego w święta paschalne jedzą ciasto niekwaszone, niewyrośnięte. Placek zwany macą. Niegotowi do wyjścia. Mimo zapowiedzi Boga, mimo Jego obietnic, mimo Jego wezwań. Byłoby prościej, jakby się ukazał całemu ludowi, zamiast posyłać na świat niegotowych świadków, niewyrośniętych, niedojrzałych, nieokrzepłych. Widzimy pierwszych troje świadków w Ewangelii tej niedzieli. Maria Magdalena, o której ewangeliści mówią, i to jest pewne, tak, że Pan wyrzucił z niej 7 złych duchów. Człowiek, w którym się pomieściło 7 złych duchów, pełnia zła. Ktoś taki, nawet po uwolnieniu, to jest wiarygodny świadek. Zaufacie komuś takiemu. Nie będziecie się go obawiać. To Piotr i ów umiłowany uczeń, w którym domyślamy się Jana. Dopiero co ich Pan umarł. Jan na to patrzył własnymi oczami. Biegną do grobu, który ponoć jest pusty. Nawet tej drogi nie potrafią przebyć razem. Tak jak się wcześniej przepychali, ścigali, podstawiali sobie nogi, kto będzie pierwszy, kto jest ważniejszy, na czyim stanie, kto się bardziej liczy. Tak samo dobę po śmierci Pana, nieco ponad dobę, biegnąc do Jego ponoć pustego grobu, nie potrafią tej drogi przebyć razem. Niby ruszyli razem, ale szybko skończyło się jak zwykle. To są świadkowie. Tylko wiecie, Bóg pozwolił mu ukazać się nie całemu ludowi, ale tym, których sobie wybrał na świadków. Nie zostawił żadnego niezbitego dowodu swego zmartwychwstania. Bo pusty grób w Jerozolimie można wytłumaczyć na wiele sposobów.
I całun turyński można wytłumaczyć na wiele sposobów, a na pewno nie da się ze 100-procentową pewnością dowieść, że to rzeczywiście jest jego sudarium, jego pogrzebowy całun. Choć chcielibyśmy, żeby tak było. Ufamy, mamy nadzieję może, wierzymy, że tak jest, ale nie da się tego udowodnić ze 100-procentową pewnością. Nie zostawił żadnego niezbitego dowodu na swoje zmartwychwstanie, na siebie żywego po krzyżu i grobie. Zostawił świadków, niegotowych, jak chleb w noc wyjścia, niewyrośniętych, niedojrzałych, nieokrzepłych, słabych, grzesznych, ułomnych, kłótliwych, raniących i poranionych. Ale jakie to jest piękne w tej Ewangelii. Nie umieli tej drogi przebyć razem. I Jan nachylił się i zajrzał do grobu i zobaczył dokładnie to, co zobaczy, kiedy wejdzie do środka. Płótna i chustę leżącą oddzielnie. Ale póki zaglądał do tego grobu bez Piotra, nic z nim ten widok nie robi. Kiedy wchodzi do grobu razem z Piotrem, ten widok budzi w nim wiarę. Ujrzał i uwierzył. Jan potrzebuje Piotra ze sobą w grobie, żeby ujrzeć i uwierzyć. Jan i Piotr potrzebują Marii Magdaleny, w której kiedyś pomieściło się 7 złych duchów, żeby w ogóle ruszyć się do pustego grobu, gdzie ujrzą i uwierzą. Nie ukazał się całemu ludowi i nie zostawił żadnego niezbitego w sensie naukowym dowodu na siebie, żywego po śmierci, zmartwychwstałego. Staje przed nami w ten dzień swego zmartwychwstania, w ten wieczór, tak jak kiedyś stanął przed uczniami w wieczerniku i każdemu i każdej z nas mówi to mniej więcej, co Roman Brandstaetter włożył w jego usta w jednym z wierszy. Ty jesteś dowodem mojego zmartwychwstania. Amen.